Moi drodzy, jest kolejny dzień. Tym razem chcę Wam pokazać odpływ. Troszeczkę się spóźniłem, ale mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Jakaś godzinę jestem do tyłu. Godzinę temu był ten maksymalny odpływ. Także nie będzie to ten super efekt, ale jednak będzie. A wczoraj po prostu spotkałem dwóch takich miejscowych tubylców, można powiedzieć, i już nie nagrywałem nic, bo oni mnie tam zabrali do takiej knajpki, to już widziałem, że nie bardzo im się podoba, że ja tam chciałem ich nagrywać. Znaczy mam chwilę nagranego, ale mówili, żeby tam nie pokazywać, no to spoko. O, a teraz coś fantastycznego. Otóż, moi drodzy, co to robi ten dziadek z budką? Zobaczcie tutaj na lewo. Co tak naprawdę tu się dzieje? Cały czas nie mogłem zrozumieć, o co chodzi, że co jakiś czas taka budka jest. Otóż okazuje się, że papierosami się handluje w ten sposób. To jest to, jakby u nas cofnąć się 30 lat. Też można było papierosy kupić.
I od tego momentu, moi drodzy, jesteście skazani niestety na mój komentarz, <laughs> ponieważ już zaczęło tak wiać. Tutaj w stronę wybrzeża oczywiście szedłem. Z facetem z papierosami chodzi o to, iż siedzą sobie tacy przy drodze. Często gość ma jedną tylko taką skrzyneczkę i sprzedaje tam papierosy na sztuki. Bardzo często można się naciąć, ponieważ te skrzyneczki są oblepione na przykład jakimiś takimi napisami Marlboro <laughs> i tak dalej. I niestety, ale tam papierosy kręcone takie przez nich często są sprzedawane, chociaż zdarza się, że normalne także. Tutaj tylko urywki tego, co już na YouTubie jest, czyli podczas odpływu udało się dotrzeć do właśnie tej budowli, bardzo klimatycznej.
Macie o tym cały film, więc teraz nie będę opowiadał. W każdym razie, no, zakładając, że tego typu miejsca są nieprzepełnione turystami robiącymi sobie selfiki na Facebooka czy tam na Instagrama, no to klimat, wystarczy chwilę się zatrzymać, tak wyciszyć i jakby się mocno skoncentrował, to prawdopodobnie jakieś jęki niewolników batorzonych i tak dalej by się tutaj <laughs> usłyszało. Naprawdę budowla niezwykła, oczywiście bardzo zniszczona i tylko i wyłącznie możliwa do zwiedzenia podczas odpływu, tego dużego takiego odpływu. Miałem szatański plan, żeby podczas odpływu, tak jak teraz, wziąć plecak, przyjść tutaj i po prostu spędzić noc. W nocy zawsze jest przypływ i to jest rzecz odcięta od lądu. Także fale są naprawdę bardzo duże, ale troszeczkę się bałem, że jeżeli ktoś mnie tutaj zobaczy przez okno jakieś przypadkiem, to doniesie wojsku albo żandarmerii i ci podejmą jakąś akcję, kurczę, oswobodzenia mnie, co byłoby bardzo, bardzo niekorzystne, bo by się wnerwili prawdopodobnie. No zdajecie sobie sprawę, no siedzicie sobie spokojnie, jest spokojny dzień, a tu jakiś turysta, jakiś przybysz z Europy okazuje się, że utknął. Pewnie nie wiedzieliby, że specjalnie tam zostałem, tylko wiadomo, utknął i trzeba łódź sprowadzić, trzeba go wydostać. Także no nie zaryzykowałem tego, żałuję bardzo, ale może jeszcze zaryzykuję? <laughs> Zobaczymy. A tu hallaczysko oczywiście, żeby nie było, że na green screenie, <laughs> to trzeba jakoś udowodnić, że się w tym miejscu było. Teraz zobaczycie mój spacer wzdłuż wybrzeża. Powiem szczerze, że to były najprzyjemniejsze momenty, kiedy był ogromny odpływ, który odsłaniał skały, odsłaniał takie pokryte glonami różne skały i po prostu ja, który sobie wśród tej totalnej pustki odpoczywałem. To był marsz bardzo zdradliwy, ponieważ robiłem je często i bardzo łatwo się zapomnieć, zatracić w tym. Po prostu się idzie, kilometry, idzie, idzie, a niestety później trzeba wrócić. I zakładając, że wiatr wiał nam w plecy, a uwierzcie mi, że tutaj nad oceanem wiatry są potężne, No, z powrotem nieraz wieje nam w twarz i ciężko się idzie, zwłaszcza jeżeli podeschnie ten piasek, który odsłonił odpływ, wtedy w drugą stronę naprawdę ciężko się idzie. Człowiek już jest zmęczony, a tutaj w takim marszu chodzi o to, żeby zmęczonym nie być. Ja chodziłem tak często, wydaje mi się, że co drugi dzień robiłem sobie w jedną stronę taki marsz, taką mini wyprawę. Brałem butelkę wody, tylko coś tam do torby, no bo torbę zawsze musiałem mieć. Szkoda, żałuję bardzo. No tutaj oczywiście, że morda się cieszy. <laughs> Kurczę. No widzicie, tak chciałem pokazać. Pustka, po prostu jest pustka niesamowita, plaża wielka, na parawaning żaden <laughs> nie ma tutaj miejsca, bo kurczę, trzeba było mieć, nie wiem, 100-metrowy parawan byście mogli mieć tutaj <laughs> bez kitu. Co jeszcze można powiedzieć? No, ogólnie lubiłem spacerować, ponieważ często jakieś takie znaleziska były na wybrzeżu, no i dużo śmieci, natomiast te śmieci często to jest coś takiego, że myślimy, iż to tylko śmiecą ci mieszkańcy Afryki. Tymczasem wzdłuż wybrzeża niektóre plaże są zasłane wręcz śmieciami, plastikiem głównie, butelkami plastikowymi, to jest najczęściej spotykane. Ale to po prostu ocean wyrzuca, ponieważ wszystkie statki, pamiętajmy, że wzdłuż wybrzeża Afryki są szlaki żeglugowe, statki wyrzucają po prostu śmieci do oceanu, później to płynie często w stronę lądu, wiatr to czasami wyrzuca wręcz na plażę i potrafi w pustynię wepchnąć. Dlatego no, często jest tak, że te plaże są wręcz śmietnikami. Nawet tutaj w pobliżu Tarfaya można znaleźć mnóstwo, ta ich główna plaża, na przykład tutaj zobaczcie, jak odpływ odsłonił, to nie jest odpływ 15-metrowy, tylko to jest odpływ, który się, woda się cofa, powiedzmy ileś tam, nie wiem, 500 metrów, chociaż to i tak myślałem, że to jest coś niesamowitego, ale dopiero jak zobaczyłem odpływ na ziemi ognistej w Rio Grande, który był kilkukilometrowy, <laughs> to dopiero zacząłem, co to jest odpływ tak naprawdę. Gdzie odpływ był tak duży, że wody nie było praktycznie widać z brzegu, tak? O, tutaj sieci, to jest dosyć ciekawa sprawa też. Sieć można założyć, zastawić podczas odpływu właśnie, kiedy woda Napłynie z powrotem, wtedy pływaki unoszą tak jakby sieć, ona jest oczywiście zakotwiczona, jakiś pal jest wbity w dno morskie i tak dalej. Oceaniczne no w tym przypadku, no ale wiadomo, o co chodzi. Tutaj jakiś pozostałość po jakimś kutrze. Bardzo fajnie to wygląda. Udało mi się tu kilka ciekawych zdjęć zrobić, takich naprawdę, naprawdę fajnych, bo obiekt jest bardzo wdzięczny. On tak przełamuje tą pustkę. Jest plaża, później jest ocean i nic, a tutaj nagle takie coś, takie przemijanie, taka korozja już dogłębna, prawda? Już prawie nic z tego nie zostało. To tylko podczas tego większego odpływu. No, są też miejsca takie jak tu, gdzie jest bardzo dużo pozostałości po starych łodziach, kutrach rybackich, już drewnianych. To chyba widzicie teraz. No i śmieci. Nie wiem, czy tu będzie pokazane sporo tych śmieci, ale już tutaj się zaczynają, tak. Często są to też reklamówki, dlatego w Afryce, a przynajmniej tam, gdzie byłem, w Saharze Zachodniej, tutaj jesteśmy już, nie wiem, ze 30 kilometrów od granicy z Saharą Zachodnią, właśnie byłą Saharą Zachodnią, chociaż na wielu mapach jeszcze to państwo istnieje. No tutaj, co to jest, kurczę? To chyba nie jest muszla, tylko jakieś... O, chciałem to rozbić. O. Ulica, zwykła ulica. Sadzone są drzewa. Mieszkańcy Tarfaya ciągle mają nadzieję, że uda im się przywrócić połączenie z Wyspami Kanaryjskimi, że przypłyną z Wysp Kanaryjskich do nich turyści. Uważam, że dla turystów takich, tylko właściwie nie wiem, kto leci na Wyspy Kanaryjskie. Zazwyczaj lecą ludzie, którzy chcą leżeć na plaży albo leżeć na jakimś tam leżaku, popijać sobie koktajl owocowy, tak? No więc dla nich to pewnie żadna atrakcja, ale jeżeli także lecą tam inni ludzie, to wydaje mi się taki rejsik do Tarfaya byłby bardzo, bardzo ciekawy. No tutaj widzicie, jak blisko są Wyspy Kanaryjskie, prawda? W tym miejscu oczywiście kawałek z filmu już, który jest na kanale, więc nie będę tego całego powtarzał. Chciałem tylko taki kawałeczek mojej wyprawy do tego miejsca, gdzie prom utknął na mieliźnie, utknął na skałach. Ten prom cały czas tutaj jest, można go zobaczyć. Kilka kilometrów od Tarfaya on się znajduje, aczkolwiek dojście, jak widzicie, jest takie dosyć problematyczne. Tutaj już piaszczystych plaż nie ma z tej strony. Ten film na początku, który widzieliście, to właściwie jest wybrzeże które idzie na północ od Tarfaya, a teraz macie na południe, czyli tutaj jest już raczej to są skały po prostu. <clears throat> No pewnie miejsce gniazdowania ptaków i pewnie można ten wrak zwiedzić, na pewno jest ciekawy, ponieważ jak widzicie jest kompletny taki, jest nieporozbierany. To ciekawe, jak tam w środku jest, zwłaszcza że kilka pokładów na pewno jest suchych, tak? No bo widać, jak to wygląda tutaj. Złomiarze na razie odpuścili i <laughs> w ogóle ich tutaj nie ma. No trochę od brzegu kawałeczek to jednak jest, więc gdyby był bardziej przy brzegu, to pewnie już by się tym zainteresowali, a tak to jest to no, taka atrakcja i to dosyć spora atrakcja. Ja pierwszy raz w życiu widziałem coś takiego. Później oczywiście będąc Punta Arenas albo w Ushuaia, no tam już widziałem też wraki, ale to był mój pierwszy raz. Teraz troszeczkę uliczek Tarfaya, bardzo kibicuję temu miasteczku, naprawdę chciałbym tam jeszcze raz pojechać. Na pewno tam pojadę, o może tak powiem, to jeżeli tylko zdrowie mi pozwoli, to na pewno tam pojadę. No oni się starają, oni chcieliby tych turystów. Tutaj po lewej stronie, po prawej, przepraszam, macie stary gmach poczty, przed nim jest taki naprawdę klimatyczny plac, gdzie ci chłopcy grają w piłkę. Nie wiem, czy to był jakiś taki targ kiedyś, czy co. Fajnie to wygląda. Ilość piachu na chodnikach, na ulicach mówi wam, jak bardzo pustynia wdziera się do Tarfaya i jak bardzo jest to taka syzyfowa praca. Oni tutaj mają ciężarówki, różne spychacze, oni to wszystko spychają, ten piach z powrotem, ale w jedną noc potrafi to, co tu widzicie, tak naprawdę w jedną noc potrafi tyle nalecieć piachu. Wystarczy silny wiatr i to wszystko załatwia, po prostu. Chodniki nikną pod górami piachu. Na drodze widzicie, oni tutaj porobili takie dosyć szerokie. To jest zresztą charakterystyczne dla tych miasteczek afrykańskich, w których byłem, że miejsca jest pod dostatkiem, więc drogi są niczym nieograniczone. Praktycznie jak już coś budują, to od razu jest to kilka pasów albo jakieś dużo parkingów. No tutaj ten cały obiekt, jak się dowiedziałem, w budowie był dopiero, ale tu już część zdążyli ludzie zdewastować. Natomiast Tarfaya ma ten problem, że jest na szlaku uchodźców, że tak powiem. Wszyscy ci, którzy ciągną, powiedzmy, Senegal i tak dalej. To jest przy głównej drodze, więc oni się w Tarfaya zatrzymują, no i podobno dewastują. Rozmawiałem z miejscowymi i mówili, że niemożliwe, żeby to zniszczył miejscowy. Po prostu oni zbyt szanują to, co tutaj mają. No i bardzo liczą na to, żeby właśnie turyści zawitali do nich. Takie po prostu jednodniowe rejsy, wiecie. Jesteście na Wyspach Kanaryjskich, wsiadacie sobie rano o godzinie 8 na przykład, nie wiem, rejs trwa tam godzinę czy 2 godziny, wysiadacie, chodzicie sobie po mieście, wydajecie trochę pieniędzy i tak naprawdę byliście w Afryce, byliście na Saharze, prawda? Być może jakieś przedsiębiorstwa by się rozwinęły, jakieś takie samochodowe rejsy, kurcze, z turystami na Saharę, takie kilkugodzinne i wieczorem wsiadacie sobie na prom, wracacie do swojego hotelu na Wyspach Kanaryjskich. To funkcjonowało, ten prom, który widzieliście właśnie, no, funkcjonował. Teraz widziałem w porcie były prace prowadzone. No, życzę im, żeby się udało, chociaż wtedy zdaję sobie sprawę, że to miasteczko straci swój niepowtarzalny klimat. A tutaj część z tego już mieliście też w filmie. To są budynki stare hiszpańskie chyba i tam zresztą na filmie więcej powiedziałem. Tutaj widzicie, jak już wydma zbliża się do tego, prawda? Po prostu pustynia nieubłaganie, nieubłaganie się wdziera. To nie jest wysoka wydma, to tam ma, nie wiem, ze 4 metry, może 5, ale ona powolutku, powolutku sunie w stronę tych budynków i no, może już dotarła. Nie wiem, w jakim tempie to jest. Wystarczy po prostu silny wiatr, ona się przesuwa. A budynki pamiętają naprawdę <laughs> makabryczne sceny, podejrzewam. Przypominam, że tu była wojna, że Marokańczycy wdarli się do Sahary Zachodniej, więc na pewno te stare budynki były wykorzystywane, zresztą cały czas są pod osłoną, ochroną wojska, do niecnych rzeczy pewnie też. To tyle, a następny film będzie już z Sahary Zachodniej.